Dużo mnie rzeczy fascynuje, jak chodzi o, powiedzmy, te tereny właśnie wschodnie, które kiedyś były niemieckie, bo ja stamtąd pochodzę. Mnie te takie właśnie zapisy różne właśnie w architekturze interesują, bo z jednej strony architektura jest niemiecka, a tam Polacy mieszkają i ta właśnie, nie wiem, mnie fascynuje taka kolizja między kulturami właśnie, bo to też jakby moje życie tak przebiegło, czy tak jakoś nie, to wyszło, że jestem jakby pomiędzy krzesłami. Moje dzieciństwo w Polsce, czy babcia mnie wychowywała przez długi czas i a jeszcze jest z całkiem innej generacji, to jakoś wszystko wpływa, tak samo jak niemiecka literatura czy sztuka, ale to dla mnie właśnie ja tak to nie widzę nacjonalnie w tym sensie. Moja pierwsza motywacja, czy to jakoś o to chodziło, bo wiedziałem, że teraz w Sieniawce dużo będzie się zmieniało, że będzie ta modernizacja i tak dalej. I wiedziałem, że coś jakby zanika. I w tym jakoś tak podświadomie wtedy poczułem właśnie, nie wiem, tą konieczność tam pójść i zrobić ten film, a jeszcze do końca nie wiedziałem, jaki to film będzie. Większa część filmu jest wyreżyserowana, ale ja też do końca nie chcę mówić, czy jakie sceny są, jakie nie są, bo ja za bardzo nie widzę różnicy między fabułą a dokumentem. Dla mnie ona za bardzo nie istnieje. Bardziej ja to widzę jakby, jak ktoś powiedzmy z materiału czy z drewna coś, tak jak rzeźbiarz, nie? Bierze drewno i coś z tego, drugi z kamienia coś zrobi, a ja myślę, że też można łączyć materiały i coś może to też z tego powstać. Dlatego ja to tak nie rozdzielam. Uwielbiam sztuczność w kinie i też po prostu też widzowi jakby myślę, że trzeba też zawsze pokazywać, jak kino jest stworzone, jak filmy się robi, że tą konstrukcję otworzyć też dla widza, że tam jest pewna manipulacja i to z pewną ironią też pokazywać.
Nic tu po nas. Naprawić nie naprawimy tego. Bo my to nie zniszczyliśmy.
Dla mnie oni reprezentują całą ludzkość, dlatego też nie pokazuję, jak biorą leki i też nie mówię, że to jest szpital i bardzo się cieszę, jak to jest tak odbierane, bardziej uniwersalne, że w uniwersalnym takim sensie, nie? Że to nie jest tylko jakby, nie chodzi tylko o specyficzne miejsce, miejsce jest specyficzne, ale reprezentuje coś więcej, czy dla mnie wszystko w tym sensie. Taka pewna brutalność to może być w obrazach, czy w świecie, czy w języku. Zawsze bardzo blisko dla mnie stoi właśnie piękna. Dla mnie te dwa elementy jakoś są powiązane. To, co akurat jeszcze możemy znieść, a jednocześnie nas też porusza i pokazuje nam coś więcej.